Właśnie się zastanawiałem, jak się to nazywa.
Czekaj, to ja żebym się nie pomylił. No bo ty, w drugiej szklance jest Pepsi, jak coś pamiętajcie, bo ja mogę zapomnieć.
Zastanawiałem się, jak to się nazywa. Ja już nie pamiętam.
No w tej twojej pierwszej.
No tak, tu jest Pepsi.
No w środkowej jest woda czy wódka?
Ja już nie pamiętam.
Tak, wo- woda, woda.
Weź, może nie rozróżni.
No dobra.
Chce ktoś taki mi kupić?
Nie.
Obiekt testowy numer jeden proszony.
Eee, A nagrywasz?
No niby.
Niby?
Dobry. Witam w moim pokoju.
Wyjdź.
Proszę bardzo, test numer jeden. Cola czy Pepsi?
To bez zakrywania oczu?
No i tak nie wiem, które jest które.
O, już po zapachu czuję, że to jest Pepsi.
No niby. Naoglądał się Padbustera. Tylko się nie zaćpaj.
Kurde, stop.
Cały, cały gaz wywalił. No Pij, a nie!
Pepsi na 100%.
Tonight.
O, ale towar.
I just wanna let it go.
Pepsi.
Pepsi?
Tak.
Definitywnie?
Definitywnie.
Na 100%.
Na 100%.
Niech skosztuje drugie.
Jak gratuluję, wygra pan 100 zł. Zapraszamy, zapraszamy za chwilę.
Ale ja jeszcze chcę, ja chcę.
Ale pij do dna!
Ja chcę kolę!
On jeszcze chce wypić. On chce jeszcze wypić.
Ja chcę kolę!
Szwagrówki polej.
Ale pij do dna!
Ty, a może to też będzie Pepsi?
Ach, ten, ten zapach goździków.
Widzisz? Widzisz?
Ja nie zgadnę za chuj.
Ach. Mm. Oczywiście Coca-Cola.
Dobra, pij do dna. Zapraszamy do kącika muzycznego.
Co tu się kurwa powiększa?
Dziękuję.
A, paluchem. A tak, dobra, dobra.
A jeszcze ten, Pepsi jeszcze wypij, panie.
Ej.
Jaki ryj.
No.
Szwagrówka.
Zapraszamy do kącika muzycznego.
Możemy zrobić jeszcze raz.
No to będzie mówię do kącika muzycznego. Czy podejścia są?
No całą kolę wypiję.
Ale nie, nie lejcie dużo.
No idź pan. No. Dobra.
Nalej mu, że dwa takie same.
No tak.
I co to idzie na YouTube'a, nie?
Ale kole?
B-boy, mam dobry pomysł. Ty, ile razy jest test?
Zamiast Tak.
Trzy?
No trzy to jest zrobimy.
Ty, weź, weź mu w trzecim teście naryj dwa razy kolę. Zobaczymy.
Teraz bardzo kola.
No, <laughs> dobry.
I później jeszcze raz i wymie wymieszaj.
A potem w trzecim.
I wymieszaj.
Nie, wymieszaj to już przesada.
Pepsi.
No, ciekawy jestem co powie.
Mu Pepsi w jednym, a później daj mu wodę z kolą po
Na pewno, niby dobre.
Coca-Cola.
prostu. Obiekt testowy, zapraszamy!
Wyjdź. <laughs> Akcja, kurna.
Yeah, yeah.
Oszczędnie, bo mało testów jest.
Yeah, yeah.
Furious, F- Furious Artur jebany.
Getting late, but I don't mind.
No najpierw się wody napiję.
It's getting late, but I don't mind.
Nara pójdzie się odlać.
Tylko ty uważaj, bo tu jest limit 10-minutowe filmiki są jak coś.
Na 3 minuty idzie dopiero.
No to dobra.
I to się samo anuluje i, w, i będzie ten, zapisze się czy nie?
Tak, tak, tam się zatrzyma.
No.
Bo jest za wysoka jakość i te, i pamięci mało.
Coca-Cola.
A drugie?
O kurcz.
A do dna już pij.
But I don't mind. Yeah, yeah.
Też cola?
No, jesteś pewien pewien?
Cola i cola.
Definitywnie?
Tak.
Gratulujemy panu, wygra pan 200 zł. Zapraszamy do muzycznego.
Ty, ale nie moje chyba.
Moje też nie. Monopoly damy.
Tak sobie.
Wymieszaj. Wymieszaj. Ale wymieszaj wszystko. To jest jakiś baran.
Banana wsadź.
Banana.
Łożeczka.
Co tego?
Nie no, jak to pozna, to będzie naprawdę pod wrażeniem.
Szwagrówki, wyglądasz jak szwagier.
Ach.
<laughs> Tylko nie z kolą. Sweet, sweet watch, a selfie, kurwa. Dawaj łyko.
No poczekaj, zaraz przejdziesz ty, spokojnie.
Ja idę ostatni.
Ja idę sobie prowadzącym.
Dupa.
Obiekt testowy zapraszamy.
Myślałem, prowadzący to misiek.
Yo.
Ostatnie trzecie podejście.
Siemanko.
Dawno cię nie było, wyjdź.
No obiekt testowy dawaj, bo tu coś czasu szkoda.
Ty, obiekt testowy.
Bo tu gaz ucieka.
Napadają cię w ramionach.
Skitu?
No.
Pierdolisz.
To jest woda.
A gdzie to by było napisane?
Muszynianka.
Nie chyba, chyba nie.
Chyba nie. Jeszcze nikt nie kupił.
You don't say, nigga.
What the fuck?
Jak on poczuł niby.
Cola. Pepsi.
Ale Wi-Fi rzecz do dna, co ja tu zrobię?
No upijesz chłopa. Mogłeś wódkę przynieść.
Nie można pić tak coli, trzeba się delektować, ja to mówię.
No to pij, trzymam jeszcze telefon przez 5 minut.
Jeszcze
Santa Claus jebany.
Santa Claus. O, Santa Claus? Ja ci zrobię Santa Claus.
Takie rozwodnione.
Czemu to jest rozwodnione, kurna? Czemu to jest rozwodnione kola? Kurczę. Czemu to jest rozwodnione kola?
Zmarnowałeś, kurwa.
O, Czemu to jest
Będzie żygał.
Ty, Królik, no nabij obiekt testowy.
Leć po miskę.
rozwodnione kola? Fu. Jak cola light.
Tak? Może tam wodę dolewają.
Tylko jeszcze z innym gazem.
Teraz Pepsi.
Bo wyjdzie gdzieś tak jeden test na jedną osobę, bo już 7 minut jest.
No Pepsi na szczęście nie jest rozwodniona. Modified. Something that Widać było po kolorze w ogóle, że...
Teraz misiek idzie.
Mm.
Na odstrzał. Misiek był już pierwszy.
Moje gratulacje.
Dziękuję.
Wygrał pan wszystkie wszystkie powodzenia. Dziękuję bardzo. Artur Gebusia, Daniel Karolak. Do widzenia Państwu.
Dziękuję.
Dobra.
Subscribe my channel.